Dzień dobry Państwu, telewizja w Polsce kropka p l, gorące pytania. Proszę Państwa, cztery frakcje w parlamencie, które dysponują w Parlamencie Europejskim, które dysponują większością, zażądały przyjęcia rozporządzenia przez Komisję Europejską, rozporządzenia, które ma dotyczyć praworządności, grożąc odrzuceniem wieloletniego budżetu, który również miał być budżetem na walkę ze skutkami koronawirusu. Koronawirusa. Prezydencja niemiecka się rozpoczęła i minister do spraw europejskich pan Roth, Niemiec, powiedział, że priorytet, wymieniając na posiedzeniu Komisji Konstytucyjnej Parlamentu Europejskiego zadania i priorytety tej prezydencji, powiedział, że jedną z nich jest powrót do procedury artykułu siódmego przeciwko Polsce i Węgrom. I o tych sprawach między innymi będziemy dzisiaj rozmawiali z eurodeputowanym Prawa i Sprawiedliwości, panem ministrem Jackiem Saryuszem-Wolskim. Dzień dobry, panie ministrze.
Witam, panie redaktor, witam państwa.
Panie ministrze, zanim zaczniemy o tych sprawach, o których wspomniałam, rozmawiać, to może przypomnijmy sobie powrót premiera Morawieckiego ze szczytu lipcowego, który miał miejsce siedemnastego do dwudziestego pierwszego lipca i jego opinia o tym, co się wydarzyło.
W końcowej wersji nie ma uzależnienia, nie ma bezpośredniego związku pomiędzy warunkowością, jak to się nazywa, a praworządnością. My wskazywaliśmy bardzo mocno na to, że Polska nie dopuści do takiego uzależnienia, ponieważ wiemy dokładnie, jak toczą się procedury wobec Polski i zresztą tutaj też w tym przypadku włożyliśmy tam zapis o konieczności odniesienia się do tego przez Radę Europejską. Rada Europejska działa na zasadzie jednomyślności, a więc i Polska, i Węgry, i cała Grupa Wyszehradzka, która nam sprzyja, będzie musiała się też w tej kwestii wypowiedzieć. Jesteśmy w związku z tym tutaj zabezpieczeni od każdej strony.
No właśnie, panie ministrze, wydawałoby się z wypowiedzi i premiera Morawieckiego, i premiera Węgier Orbana, że Polska i Węgry odniosły duży sukces, że zablokowały powiązanie warunkowości, czyli praworządności z korzystaniem z funduszy europejskich. No a tymczasem mamy spore zawirowanie, bo Parlament Europejski grozi, że nie przyjmie tego budżetu. Czy jest to możliwe i jakie mogą być tego konsekwencje?
Parlament Europejski jest jedną z dwóch władz unijnych, które przyjmują budżet. Musi wyrazić zgodę. Formalnie biorąc, on nie może majstrować przy budżecie, nie może zmieniać, chociaż tak naprawdę to domaga się zmian, ale, ale to jest tak zwana procedura, procedura konsentu. Musi wyrazić zgodę, jeśli nie ma budżetu. Jeśli nie ma budżetu, wtedy stosuje się budżet, tak zwane prowizorium budżetowe. Znaczy jest takie, takie rozwiązanie awaryjne.
Także Parlament Europejski może zablokować, interpretując po swojemu, wbrew literalnemu odczytaniu zapisów konkluzji szczytu europejskiego na temat budżetu i, i może zrobić to, o czym, tym, to, o czym grozi, ale to wtedy byłoby, by oznaczało, że tego budżetu, korona budżetu, bo to w tej chwili jest jedno z drugim powiązane, po prostu nie ma. Dla Polski to nie jest absolutnie katastroficzny scenariusz, dlatego, bo prowizorium budżetowe, czyli przeniesienie wielkości z minionego roku na kolejny, no dla Polski jest dosyć korzystne, ponieważ miniona siedmiolatka była w sensie e, takich funduszy jak, jak, jak chociażby polityka regionalna, spójnościowa, korzystniejsza. No, nowa jest in minus w tej, w tej materii, <clears throat> chociaż udało się i staraliśmy się maksimum z tego zachować. Także w słabej pozycji, powiedziałbym tutaj, jest ten główny nurt, który chce rozszerzająco interpretować i dowolnie ustalenia szczytu. Zresztą od razu były one oprotestowane. <clears throat> Zobaczymy. Przeciąganie linii, liny trwa. No ważne, kto za tym stoi. Prezydencja niemiecka i wtóruje panu Rothowi pan Clément Beaune, czyli jego odpowiednik, minister spraw europejskich Francji.
No dobrze, ale pan minister spraw europejskich Niemiec, pan Roth, mówi, że ta praworządność, ten raport, który przygotowuje podobno Komisja Europejska na temat praworządności w krajach członkowskich, będzie podstawą decyzji w Komisji Europejskiej co do praworządności i jej połączenia z budżetem, ale ma dotyczyć sytuacji wszystkich państw członkowskich. No my nie jesteśmy na tyle naiwni, żeby nie wiedzieć, że to jest głównie narzędzie wymierzone w Polskę i Węgry. I dlatego być może parlament węgierski zapowiedział, że odblokuje, zablokuje Fundusz Odbudowy, jeżeli te rozwiązania nie będą zgodne z oczekiwaniami. Pan wspomniał w wpisie na Twitterze, że również jeżeli te rozwiązania będą niekorzystne dla Polski, to taką możliwość ma Parlament Europejski. Rzeczywiście ten budżet, jeżeli już zostanie uchwalony, będzie musiał być ratyfikowany przez polski parlament?
Znaczy nie budżet jako, jako sam budżet, ale konstrukcja jest następująca, że te siedemset pięćdziesiąt miliardów, które ma być pożyczone w imieniu i na rzecz krajów członkowskich, jest gwarantowane przez te kraje. W związku z czym każdy kraj musi się na to zgodzić. W większości krajów jest to procedura ratyfikacji parlamentarnej. A ponieważ tak ściśle jest związany ten korona fundusz z normalnym siedmioletnim budżetem, ponieważ część korona funduszu uzupełnia kon- konkretne linie budżetowe budżetu siedmioletniego. Także naprawdę jest to w tej chwili już nierozdzielna całość i zablokowanie tego może oznaczać, że po prostu ta konstrukcja stanie pod znakiem zapytania. Ja pięć dni przedtem, kiedy Parlament Europejski, przepraszam, Parlament Węgierski zdecydował się o, o odmowie ratyfikacji, gdyby była odmienna od węgierskiej interpretacja konkluzji szczytu, już mówiłem, pisałem, że nie sądzę, żeby polski Sejm był gotów ratyfikować coś takiego, co będzie oznaczało, że w sposób bezprawny, pozatraktatowy należne Polsce pieniądze będą, będą zabierane. Czyli będziemy wpłacali, a potem nam te, mówiąc kolokwialnie, pieniądze ktoś zwinie arbitralnie. Oczywiście to jest zasłona dymna, że, że to wszystkie kraje, że te same standardy, to wszystko jest pozór i nieprawda. Tu chodzi o to, i zresztą ci inicjatorzy z tym się nie kryją, żeby po prostu dopaść Polskę, Polskę i Węgry. Także dobrze, że na wypadek nieodczytywania w dobrej wierze ustaleń szczytu, że pozostał taki wentyl bezpieczeństwa polegający na tym, że można, można się na to nie zgodzić na poziomie ratyfikacji gwarancji dla Koronafunduszu Odbudowy.
No nie sądzę, żeby gdyby doszło do decyzji w polskim parlamencie, żeby to przeszło, tym bardziej, że jeden z koalicjantów Zjednoczonej Prawicy, partia pana ministra Zbigniewa Ziobry, no, miała dużo sceptycyzmu co do osiągnięć tego szczytu, uważając, że no, być może jeszcze coś się po drodze wydarzy i te fundusze zostaną powiązane z praworządnością. I widzimy teraz, że takie działania są robione. A panie ministrze, żeby uściślić, załóżmy, że Parlament Europejski nie przyjmuje tego budżetu, jest prowizorium, ale te słowa premiera Morawieckiego mówiące o tym, że jednak Rada Europejska będzie też miała swój głos i wtedy to musi być jednomyślny głos, jak się w tej całej konstrukcji mieszczą? Czy dojdzie do takiego posiedzenia Rady Europejskiej, która zdecyduje wbrew parlamentowi, że jednak ten koronawirus, koronabudżet zostanie przyjęty?
No takie przyrzeczenie, że do, do tematu Rada Europejska powróci, tam jest i to jak gdyby jest kwestia <laughs> honoru pana Michela. Natomiast no, bardzo dokładna i, i dogłębna analiza tych zapisów i porównanie z zapisami rozporządzenia łączącego fundusze z praworządnością, które jest na biurku już od dwa tysiące osiemnastego roku. No, pokazuje różnicę. Nie ma, nie ma sformułowania o tak zwanych general deficiencies of, of the judicial system, czyli nie można za generalne niedomagania <laughs> systemu praworządności zabierać fundusze arbitralnie. Jeszcze dodam, że w tym liście wspólnym czterech frakcji Domagają się liderzy, żeby to w ogóle było decydowane już nie, nie, nie jednomyślnie, bo od tego Rada w konkluzjach odstąpiła, nie większościowo, ale tak zwaną odwróconą większością. Krótko mówiąc, trzeba mieć, mieć kwalifikowaną większość, żeby, żeby, żeby zablokować, a jeśli nie, to z automatu to wchodzi. No to jest horrendum, to jest raz, w sensie, w sensie pogwałcenia tej literalnej lektury konkluzji szczytu, no ale poza tym to naprawdę jest zmiana ustrojowa, pozatraktatowa, która daje absolutnie nieprzysługujące kompetencje organom wykonawczym zdominowanym przez główny nurt. Także to jest, to jest też zamach na, na, na traktaty.
No właśnie, pan w tym wpisie swoim, który przed chwilą wspomniał, ja też wcześniej wspomniałam, pisze o tym, że to, jeżeli zostanie przeforsowane to rozporządzenie łączące warunkowość z budżetem Unii Europejskiej, to jest to arbitralne, bezprawne, pozatraktatowe zabieranie należnych pieniędzy Polsce. Ale z drugiej strony niedawny wywiad byłego przewodniczącego Rady Europejskiej nie pozostawia żadnych wątpliwości, że są bardzo silne tendencje w Komisji Europejskiej, żeby działać pozatraktatowo, żeby to były właśnie arbitralne decyzje urzędników, a szczególnie tych największych rozgrywających w Unii Europejskiej, czyli Niemiec i Francji.
No, nic, nic, nic nowego, z tym, że już, już takie kraje jak Polska i Węgry, tak powiem, dojrzały do tego, żeby zakładać najgorszy możliwy scenariusz i nie przyjmować zasady czy domniemania dobrych intencji, a raczej domniemanie złych intencji. Dlatego Węgrzy wyraźnie mówią, bo o tym nam powiedzieli nasi parlamentarni negocjatorzy, że to zostało powiedziane przez prezydencję niemiecką, a ta dowiedziała się o tym, czyli to zakomunikowano jej z Budapesztu, że najpierw musi być rozporządzenie, które będzie odpowiadało tej literalnej decyzji Rady, a nie tej rozszerzonej, bezprawnej. I dopiero wtedy będzie, będzie zgoda na, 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 na gwarancję, na, na, na ratyfikację parlamentarną. Także zero, zero zdziwień, zero naiwności. Dobrze, że jest to, to, to zabezpieczenie, bo tak jak można się było spodziewać, potężne siły będą stały za tym, ażeby oszukać, mówiąc kolokwialnie, a tak naprawdę, żeby, żeby pogwałcić i dobrą wiarę pokładaną w ustalenia Rady Europejskiej i literalne odczytanie ich, ich konkluzji. No i przede wszystkim, jak już mówiłem, traktaty same, ponieważ one nie dają w związku z praworządnością żadnych innych kompetencji niż wiodących przez artykuł siódmy, a wszystko inne jest, jest radosną, czy radosną, <laughs> smutną twórczością komisji, która falandyzuje prawo europejskie, nie tylko w tym przypadku i od dłuższego czasu.
Wspomniał pan o tym, że jeżeli nie dojdzie do uchwalenia tego budżetu na kolejne siedem lat, to będzie prowizorium i nie będzie to najgorsze dla Polski, bo te poprzednie warunki były w miarę nam sprzyjające. Ale przecież są kraje. Polska nie jest w złej sytuacji po tej w pierwszej fali koronawirusa. Mamy drugie od końca bezrobocie w Polsce, czyli jesteśmy drugim krajem, który ma najmniejsze bezrobocie, chyba po Malcie, o ile dobrze pamiętam. Z drugiej, po Czechach, przepraszam, Malta chyba jest trzecia.
Po Czechach.
Po drugie mamy no, mniejszy niż zakładano spadek P K B, czyli gospodarczo jesteśmy w niezłej sytuacji, ale co z tymi krajami, które najbardziej ucierpiały na tej epidemii, szczególnie kraje południa Europy, takie jak Włochy, Hiszpania.
No w tym,
Czy dla nich to prowizorium również będzie w miarę znośne i w miarę no, pozwoli na wyjście z tego kryzysu gospodarczego?
w tym nadzieja, bo bardzo brzydko mówiąc, Polska, w cudzysłowie, Polska się wyżywi. Tamte kraje bardzo, Włochy, Hiszpania, Portugalia, bardzo potrzebują tych funduszy, ponieważ ich gospodarki są w nieporównanie większym stopniu, zresztą francuska też, zrujnowane przez koronakryzys. Dlatego dzisiaj już prezydent Portugalii mówi, że jedyna droga do oceny praworządności, mówi polskim tekstem mówiąc wprost, jedyna droga do oceny praworządności to jest artykuł siódmy, że jemu może się nie podobać to, co się dzieje z praworządnością czy z systemem prawnym, sądowym w Polsce, ale on postuluje, żeby odpuścić, żeby dać święty spokój i żeby te fundusze uruchomić, bo one są bardzo potrzebne. Także w tej chwili mamy dwie grupy, my Polska, dwie grupy sojuszników. Po pierwsze tych, tych na głodzie finansowym, znowu używając kolokwializmu, południową flankę. To jest Madryt, Lizbona, Ateny, Rzym i kraje naszego regionu, czyli Wyszehrad, Bałtowie i czy, czy, czy nawet Budapeszteńska Dziewiątka szerzej, wschodnia flanka Unii Europejskiej, no, która też, której też grozi na razie Polska i Węgry, ale potem dlaczego nie kto inny i Węgrzy, Rumuni o tym dobrze wiedzą, grozi użycie przeciwko nim tego, tego instrumentu. Także stworzenie koalicji B trzy, V cztery i południowców rokowałoby szansę na to, żeby przewalczyć tą drugą stronę, która chce ukręcić ten bicz na nas, stały, pozatraktatowy, dotkliwy i, i no, rujnujący ustrój Unii Europejskiej, ponieważ jest to wstęp, wstęp w zasadzie do odejścia od, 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 od wspólnoty na rzecz państwa federalnego.
Musimy, musimy kończyć, panie ministrze. Musimy już kończyć. Bardzo dziękuję. Czekamy z niecierpliwością na ten dzień, kiedy będą zapadały ostateczne decyzje. Chyba jeszcze nie wiadomo, kiedy to będzie. Bardzo dziękuję. Pan minister Jacek Saryusz-Wolski, eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości, był naszym gościem, państwa i moim.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, a my spotkamy się za parę minut.